Witam Państwa serdecznie. Witam Państwa serdecznie w Stowarzyszeniu Wolnego Słowa na debacie o wolności słowa. Ja się nazywam Wojciech Borowik, jestem prezesem stowarzyszenia i chciałem zacząć krótko od tego, żeby przypomnieć, dlaczego ta debata odbywa się właśnie w naszej siedzibie w stowarzyszeniu. Otóż Stowarzyszenie Wolnego Słowa zostało założone przez dawnych działaczy opozycji demokratycznej i podziemia solidarnościowego, czyli przez ludzi, którzy o wolność słowa walczyli czynnie. I nie poprzestaliśmy na tym, bo dzisiaj również w tym nowoczesnym świecie walczymy o wolne słowo, o jego gwarancję, nie tylko w Polsce, ale wspomagamy naszych przyjaciół poza granicami kraju. Wspieramy różnego rodzaju działania, które zmierzają do demokratyzacji w krajach totalitarnych, niedemokratycznych na całym świecie. I oczywiście jesteśmy zaangażowani w różne kampanie, które zmierzają do tego, żeby wolne słowo nie miało żadnych barier i ograniczeń. Stąd jest to spotkanie i myślę, że jest to naturalne miejsce do takiej debaty. Zaprosiliśmy do naszej rozmowy przedstawicieli komitetów wyborczych, komitetów wyborczych, które zarejestrowały ogólnopolskie listy w Państwowej Komisji Wyborczej i dodatkowo przedstawiciela obywateli do Senatu, no ponieważ jest to znaczący komitet, który zarejestrował, znaczy nie, nie komitet, bo nie ma takiego komitetu, ale ruch, który, który zarejestrował bardzo dużą liczbę kandydatów do Senatu. Debatę naszą poprowadzi Jacek Szymanderski, członek zarządu Stowarzyszenia Wolnego Słowa. Nie tylko poprowadzi, ale jeszcze wprowadzi nas do tej debaty, będzie miał takie słowo, słowo wprowadzające. A teraz chciałem krótko przedstawić naszych partnerów do rozmowy. Po pierwsze przedstawiciel PiSu, będę mówił w skrócie, Prawa i Sprawiedliwości, pan Jarosław Sellin. Po drugie, ja będę mówił numerami, numerami list. Numerami list. Drugi numer uzyskał w losowaniu komitet Polska jest Najważniejsza. Przepraszam, bo niestety tak, telekomunikacja jest straszną rzeczą we współczesnym świecie. Pani Elżbieta Jakubiak.
Pan Marek Balicki reprezentuje Sojusz Lewicy Demokratycznej. Pan Franciszek Jerzy Stefaniuk, Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pan Andrzej Anusz, co jest dla mnie sympatycznym zaskoczeniem, że się pojawił na scenie politycznej, Polską Partię Pracy Solidarność osiemdziesiąt.
Cieszę. Dobry, nie jestem członkiem, ale reprezentuję w tej debacie.
Tak jest. No jesteś, rozumiem, kandydatem do Senatu.
Kandydatem do Senatu, tak.
Pan senator Łukasz Abgarowicz, który reprezentuje Platformę Obywatelską. Pan profesor Krzysztof Rybiński, przedstawi, znaczy, nie wiem jak to powiedzieć, ale no, przedstawiciel ruchu, ruchu Obywatele, Obywatele do Senatu, też kandyduje w tych wyborach. W Warszawie, o ile dobrze pamiętam. W naszej debacie oprócz naszych, ale miał wziąć udział w tej debacie, zapowiedział się pan Janusz Palikot, nie pojawił się, nie będziemy, nie będziemy czekali w związku z tym. Um, oprócz naszych gości poprosiliśmy też przedstawicieli Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Wystąpi w tej debacie w związku z tym pani Krystyna Mokrosińska, prezes organizacji, oraz przedstawiciel Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, pani Dominika Bychawska. I z naszej strony dodatkowo w tej debacie wezmą udział pani Janina Jankowska, członek zarządu, i Andrzej Krajewski, który jeszcze nie dotarł, również członek zarządu stowarzyszenia. Ja dziękuję za to krótkie słowo wstępu i oddaję teraz władzę nad wszystkim Jackowi.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jestem zaszczycony, że mogę prowadzić taką dyskusję, bo dyskusja wydaje się, znaczy sprawa wydaje się niezmiernie, yy, niezmiernie ważna. Yy, Wojtek już powiedział trochę o naszym stowarzyszeniu, ale ja bym chciał dodać, że to jest stowarzyszenie jednak w pewnym sensie ludzi szczególnych. My wszyscy bardzo energicznie łamaliśmy na przykład paragraf dwieście dwanaście kodeksu karnego, który do dziś obowiązuje. I łamaliśmy jeszcze szereg innych paragrafów kodeksu karnego. Łamaliśmy mm, te paragrafy właśnie wierząc w to, że prawo, to prawo nie utraciło swoje legalne podstawy. I co nas przekonało, że tak się stało? Przekonało nas to, że swobodnie dyskutując, usiłując swobodnie dyskutować, bo nas za to zamykano, Dyskutując tą sprawę, uzyskaliśmy poparcie społeczne, w wyniku którego zmienił się ustrój i w wyniku tego wszyscy tutaj jesteśmy. Zatem pamiętajmy, że dyskusja dotyczy czegoś więcej niż jakichś incydentalnych spraw, że kogoś gdzieś tam y, wsadzono czy, czy, czy wykonano niewłaściwe wobec niego rzeczy. Dotyczy ona wolności myśli, bowiem wolność słowa jest narzędziem wolności myśli. To na tym rzecz polega, że my mamy móc się swobodnie wypowiedzieć po to, by dzielić się myślami. Podstawą umowy społecznej, wszelkiej umowy społecznej w wolnym kraju jest to, że państwo ma monopol na przemoc, ale obywatele mają pełne prawo i pełną wolność słowa, by ograniczać władzę tego państwa. Dlatego też, jak wiemy, opisanie w kodeksie karnym jakiegoś czynu oznacza, że czyn ten nie tylko szkodzi bezpośrednim poszkodowanym, ale że czyn ten jest złem w stosunkach społecznych. No, w ten sposób, zapisując sprawę wolnego słowa w kodeksie karnym, zrównujemy nadużycie wolnego słowa, bo my nie będziemy twierdzić, że nie ma nadużyć. Zrównujemy nadużycie wolnego słowa z takimi przestępstwami jak kradzież czy przemoc. A nasze stanowisko jest takie, że to są nieporównywalne rzeczy. Że stoimy tutaj, ja może, mm, może zacytuję, zacytuję stanowisko Gdańskiego Sądu w tej sprawie, które później było przedmiotem rozważań Trybunału Konstytucyjnego w sprawie, w sprawie y, y, prawa prezydenta. Otóż sąd powiada tak. Konieczne jest tolerowanie prawa do krytyki z uwzględnieniem wypowiedzi emocjonalnych, a nawet krzywdzących dla adresata, a nawet przekraczających dobre obyczaje w życiu publicznym. I my się z tym całkowicie zgadzamy. Prawo karne nie powinno zajmować się tą sprawą, bowiem prawo karne daje państwu możliwość określenia, co jest złem, a co nie w naszych myślach. I na to zgodzić się nie możemy. Prawo cywilne ma bronić poszkodowanych. Jeszcze dwie drobne rzeczy. Nie zmienia faktu to, że na przykład artykuł dwieście dwanaście czy tam dwieście szesnaście jest z powództwa prywatnego. To nic nie zmienia. Oczywiście lepiej, że on jest z powództwa prywatnego niż, niż z urzędu.
Ale to nadal jest tak, że jeżeli czyn zostanie rozpoznany jako spełniający artykuł dwieście dwanaście czy dwieście szesnaście, to państwo będzie karało owo zło w stosunkach społecznych. I to jest coś, na co my się nie możemy zgodzić. I na koniec jeszcze coś takiego. Ta wolność słowa w rozumieniu naszego stowarzyszenia. Często się słyszy taki zarzut, jeżeli powiadacie o pełnej wolności słowa, no to co z nawoływaniem do przestępstwa? To co z nawoływaniem do nienawiści rasowej? Chciałem powiedzieć, że to nie jest przedmiot tej dyskusji, dlatego że nawoływanie do przestępstwa mieści się gen- w generalnym problemie prawa o usiłowaniach, prawda? To jest jakieś usiłowanie. Zakładamy mianowicie, że człowiek przepełniony nienawiścią rasową może dokonać czynu przestępczego, dyskryminacja albo nawet jakiś zbrodni. Zakładamy również, że namawiając go możemy zmienić jego postawę tak, iż on będzie przepełniony tą nienawiścią, nie, nienawiścią rasową. To jest prawo statystyczne. No, jak wiemy, nie wszyscy, nie każde, nie, nie każde takie, takie zdanie będzie, będzie. No, czyli tutaj można powiedzieć, że w każdym przypadku kwestią jest to, czy słowa zostają użyte w takich okolicznościach i że stwarzają, że stwarzają wyraźne i bezpośrednie zagrożenie doprowadzenia do realnego zła, któremu legislator ma prawo jakby zapobiegać. Zatem nie, nawoływanie do nienawiści, nie, nienawiści rasowej jest, no przepraszam, można porównać z zakazem picia alkoholu przy prowadzeniu samochodu. Nie każdy pijany kierowca spowodował katastrofę. Nie każde nawoływanie do nienawiści klaso- rasowej doprowadziło do katastrofy. To jest prawo innego rodzaju. Tu chcemy dyskutować o wolności, o wolności słowa i stawiamy, ja powtórzę nasze koronne, nasze koronne pytanie, czy Państwa zdaniem obywatele Rzeczpospolitej powinni rezygnować w pewnym zakresie z suwerenności w sprawie wolności wypowiedzi na rzecz państwa, by chroniło stosunki społeczne przed bluźnierstwem, kłamstwem, pomówieniem i powinno się to odbywać za pomocą instytucji prawa karnego, czy też obywatele są skłonni uważać, że wystarczy kodeks cywilny i że odebranie państwu możliwości karania za nadużycie słowa jest mniejszym złem niż zło, które może spowodować danie władzy państwowej prawa do karania ograniczeń tej wolności. My uważamy, że danie władzy państwowej prawa do takiego karania jest większym złem niż nadużycie wolności słowa. Dziękuję bardzo i teraz w takim razie proszę, przyszedł pan, pan Palikot, zatem są obecni przedstawiciele wszystkich, wszystkich komitetów, komitetów ogólnopolskich. Jeżeli chodzi o kolejność, to w takim razie, no w takiej kolejności, jak te komitety się, znaczy jakie, jakie otrzymywały, jakie otrzymywały numery. Bardzo proszę panią Elżbietę.
Nie, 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 PiS, Janek Sellin.
Nie, nie. A, a tak, to bardzo jasne, przepraszam bardzo. Bardzo proszę pana, pana Janka Sellina o zabranie głosu. I proszę mówić do sitka, bo to jest nagrywane.
To jest główny mikrofon, tak?
No to wszystkie one są główne. Znaczy nie, to jest mikrofon Agory. I natomiast nasze mikrofony nagrywające to są.
Nie, to jest nasz. Szanowni Państwo, ja mam poczucie, że przede wszystkim e, jesteśmy zobowiązani do odpowiedzi na pytanie, które zostało zawarte e, w zaproszeniu na tę debatę. Pytanie sformułowane przez organizatorów. E, właściwie takie dwa pytania, tak? I one wyznaczają pewien kierunek myślenia. Po pierwsze, czy obywatele Rzeczypospolitej rezygnują w pewnym zakresie z suwerenności w sprawie wolności wypowiedzi na rzecz państwa, by chroniło stosunki społeczne przed bluźnierstwem, kłamstwem, pomówieniem za pomocą instytucji prawa karnego? Czy też obywatele uważają, że wystarczy kodeks cywilny i że odebranie państwu możliwości karania za nadużycie słowa jest mniejszym złem niż zło, które może spowodować danie władzy państwowej prawa do karnego ograniczania tej wolności? Powiem w imieniu mojego środowiska, że choć dyskusja, i powiem szczerze, choć dyskusja na ten temat, na temat tego dylematu się toczyła przez kilka ostatnich lat i padały różne takie no, zdroworozsądkowe argumenty mówiące na przykład o tym, że dlaczego sąsiad naubliżający sąsiadowi na klatce schodowej może być ukarany, a dziennikarz, który naubliża jakiejś osobie publicznej i to jest no, bardziej rażące, ma większą siłę rażenia niż sąsiad sąsiadowi, nie ma być karany, to jednak właśnie w imię tej wartości, która jest zawarta w drugim pytaniu, uważamy, że, że należy wyeliminować artykuł dwieście dwunasty z kodeksu karnego, że należy tego typu spory przesunąć wyłącznie do kodeksu cywilnego. Proszę mi nie przeszkadzać. Do kodeksu cywilnego. I w związku z tym poszerzyć zakres wolności słowa w Polsce, a to się wiąże oczywiście również z obserwacją zjawisk niepokojących, które mają faktycznie miejsce w Polsce, zwłaszcza w ostatnich czterech latach i, i, i koniecznością po prostu zahamowania pewnych niepokojących procesów. Przytoczę może Fragment wywiadu z premierem Jarosławem Kaczyńskim z Gazety Polskiej Codziennej z weekendowej, z weekendowego wydania. Pełny, pełny wymiar ten wywiad będzie miał w jutrzejszej Gazecie Polskiej.